Cześć, witam Was bardzo serdecznie w moim pierwszym odcinku Let's Play Spec Ops The Line. Spec Ops The Line. Tak to się, mam nadzieję, czyta, że nie, nie popełniłem żadnego błędu na początku. Ale cóż, zaczynamy. Znaczy może wytłumaczę na początku, na czym będzie polegała ta seria. Że no, dla tych, co nie wiedzą oczywiście, bo Let's Playe polegają na tym, że nagrywam coś, jak przechodzę tą grę, żeby na przykład nie nudzić się samemu, tylko żeby wam to pokazać. Gra nie jest... Znaczy gra jest nowa, bo chyba wyszła dwudziestego szóstego czerwca, była chyba polska premiera tej gry, ale nie jestem dokładnie pewien. Dobrze, więc zaczynamy. W niektórych momentach może być za głośno, więc nie będę się odzywał. Znaczy postaram się jak najmniej odzywać, żebyście mogli oglądać. I filmy będą tak podzielone na party i każdy part, part będzie miał około dwudziestu minut. No to już coś grałem, ale to te osiem minut gry, no to tylko tak, żeby się zapoznać z początkiem, więc zaczynamy.
Can't shake this guy, Walker. Keep her steady. Are you out of your mind? Trust me.
I jakbyście słyszeli jakieś dziwne dźwięki, czy szczekanie psa, czy coś w tym stylu, to naprawdę nie moja wina, no ale muszę mieć okno otworzone, bo się uduszę w tym pokoju.
Got him.
Wasn't the last of them.
I see him.
Take out to stop. Jeszcze tak może taka krótka informacja, że na...
Can't this thing go any faster?
Głośno. Przyciszę jednak trochę. Nie controls. Audio. Na dwa. Taka krótka informacja, że gra... Właśnie oto ta gra była przygotowana prze, przez studio Yager Development. To jest takie małe wtrącenie.
Wow. Nie ma to jak minigun.
Jesus, Jesus, how many of them are there?
Doesn't matter! Just keep it steady!
A, tu jest. Jakby były takie drobne lagi, ale to niestety nie moja wina. Spadki F P S-ów i za bardzo nic na to nie poradzę. Znaczy ja nie poradzę, ale pewnie są jakieś sposoby na to.
And take us in!
Ale niestety ja ich nie znam.
Guess we'll find out!
Więc jakby co, to przepraszam. Ale cóż, ja już się zamykam i oglądajcie. O, to było dobre. Shit. No cóż, coś wielkiego w nas uderzyło. Miejmy nadzieję, że naszym bohaterom nic się nie stanie. Nie no, ale zapewne nic się nie stanie, bo musimy jakoś dalej grać.
Is John Konrad the greatest man I ever served with? Well, I don't know.
Teraz może będzie trochę za cicho. A, to już podgłoszę po tym filmie.
There was this one time in Kabul dragging a burning carcass half a mile to an evac chopper.
Nie będę go przyspieszał, jak sobie leci.
So maybe I'm biased.
Kiedyś muszę wam powiedzieć, że jak grałem w takie różne gry typu G T A, właśnie różne takie Call of Duty single player czy Battlefield, to wszystkie filmiki przyspieszałem, bo strasznie mnie to denerwowało.
The man's a fucking hero. Remember when the first storm hit Dubai? Aircraft were all safe and sound.
Ale teraz uznałem, że bez tego to po prostu nie ma fabuły.
Was leading the damn thirty-third into Afghanistan.
Znaczy, gubimy się, nie wiem, znaczy ja się gubię, nie wiem, o co chodzi, jak nie oglądam filmów.
Volunteered his entire battalion to help with the evac.
Szczególnie jak są po angielsku, to, ja, to tym bardziej.
Volunteered a single check. Rumor is Conrad was ordered to abandon He defied that order.
A tak to właśnie te filmy wprowadzają nas w taki tak dogłębnie w tą fabułę, żebyśmy wiedzieli już, o co chodzi, żeby wszystko było na...
thirty-third's still with him. Now, the official story is still hazy about what happened next. All we know for sure is that the storm much worse.
żebyśmy wszystko po prostu wiedzieli na sto procent.
Last thing we heard out of Dubai was that Conrad was leading a caravan of survivors into the city.
Mam nadzieję, że nie za długie te filmy będą.
That was six months ago.
Then, two weeks ago, we picked up this transmission.
Spec Ops The Line. Nie wiem, czy spec, czy spec. W każdym bądź razie coś w tym stylu. No, jak widzimy, jesteśmy już pewnie w tym Dubaju, które zostało całkowicie zniszczone przez burzę piaskową.
Hey, Cap. Captain Walker.
What is it, Lugo?
Got a situation, sir.
I o tych lagach mówiłem, co przed sekundą był.
No, sir.
Then take it up the chain, Sergeant.
Wybaczcie.
Roger that. Lieutenant Adams.
I hear you, Sergeant. What's your status?
Status is chafed, sir.
You say chafe, Sergeant?
Yes, sir. A local airborne insurgency has infiltrated the U S zone designated as my pants. Sir.
<laughs> Shut up, jackass.
Gentlemen, welcome to Dubai.
Yep.
Welcome to Dubai.
Still dead.
Yet to be seen, Sergeant.
You got a lock on that transmission?
Yes, sir. About eight hundred yards away.
And we're eight hundred yards away from seeing who's more full of shit.
Jeszcze gdzieś tak będę nagrywał około dziesięć minut, więc myślę, że trochę przejdziemy.
Wow. If I wasn't a hardened killing machine, I might have hurt.
I ta seria powinna się gdzieś tak pojawiać co dwa dni lub co dzień. Zobaczę, na ile mi czasu starczy po prostu. Jeszcze chciałbym kontynuować tą serię z Minecrafta, co mam na tym, na kanale.
All right, remember, this place has been designated a no man's land, which means we're not supposed to be here, so let's do this by the book, okay?
Ale zobaczymy. O, ale czułość wielka.
Roger, Dodger.
Jak dla mnie to jest przegięcie.
Okay, grab some cover.
Ale będę musiał się przyzwyczaić. Zwykle w takich grach opuszczone miejsce, nie wiadomo co się stało i kruki.
Wow. What happens in Dubai stays in
Come on, let's just find a way down.
You got it.
To chyba jest tak wszędzie. Taki właśnie motyw tych kruków. A, lagi, lagi.
We...
Ui.
That's enough, Lugo.
We're just keeping it light, boss.
Yeah, I don't need light. Need you focused on the mission.
What mission? We're basically poking a dead dog with a stick.
We have our orders.
E, to jest Switch Weapon, czyli zmiana broni.
Radio command from outside the storm.
Jakby ktoś nie wiedział, ale myślę, że ci, co grają w grę, to już mają to obcykane.
Hey, did you guys hear that?
You fucking with us?
I am hurt that you'd even ask.
Ojojoj, jak kosmita wygląda.
Ain't nobody here, man.
Sounds like the transmission.
No ale cóż, idziemy dalej.
Could have sworn I heard somebody.
Come on, let's just get this over.
O, basz. Dobra.
Teraz mamy coś zlokalizować.
Hey! Anyone out there? Stalker says what?
Leave it alone. No one's out there.
Niektóre rzeczy wam będę, wam będę tłumaczył, ale no niestety nie
And what the fuck are we doing here?
Lugo's got a point.
wszystkie, bo angielskiego aż tak nie znam.
Are you taking his side now?
When he's right, he's right.
Hey, Command wants us to look around, we look around.
I don't know. Sounds like a waste of three stone-cold, ruggedly handsome Delta operators such as ourselves.
Think of it as a paid vacation.
Well, for future reference, I prefer my beaches with a three to one sexy lady dead body ratio.
Dobra, lecimy.
Lugo, do you ever actually hear the shit coming out of your mouth?
No, I do not, sir. I find it messes with my rhythm.
You know, it does feel like we're being watched.
Good. Someone should get sexy out there.
Myślę, że grafika w tej grze jest, jak dla mnie, jest naprawdę dobra.
This looks like the place.
Yep, this is what we're looking for.
Czy zarys postaci, postaci,
Whatever it is.
What's that supposed to be?
efekty dźwiękowe i tak dalej, i tak dalej, to jest...
It's a distress beacon, military.
Mm, mam na-, nie mam nadzieję, tylko moim zdaniem wyszły.
Someone built this out of spare parts.
Any idea who?
No.
Ale cóż, ja nie będę się wypowiadał, bo nie jestem ekspertem i pewnie nigdy nie zostanę. Oh shit, ale lag, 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 lag. Och, cholercia.
Damn it. Walker, you better come see this.
Wybaczcie za lag.
Oh, fuck.
O.
That's putting it lightly.
Fuck, nie muszę chyba tłumaczyć.
Body looks fresh.
It is. Even worse, he's thirty-third.
Who did this?
Probably the same people been ghosting us.
Well, that doesn't answer the question.
O, jak, jacyś towarzysze.
Don't worry. I think we're about to find out. My name is Captain Martin Walker. We're looking for survivors.
Why? So you can kill us too?
Że oni się nie boją tam stać, jak to coś zaraz na nich spadnie.
Maybe we can understand each other better. اگر اینطوریم حرف بزنیم.
Ach, nie rozumiem takich ludzi.
This could go south real fast.
A może ci strzelę w łeb? Nie, no dobra.
سرباز آمریکایی هستید.
Oh, shit.
اینجا هستیم که کمکتون کنیم.
Any ideas?
See that bus over there?
Pum. Ła, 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 ła. Ale zlamiłem. Dobra, lecimy. A.
Refugees! Survivors of the storm! That's good, right?
Muszę się przyzwyczaić do tego sterowania całego, bo
I'm sure they'll stop shooting so you can make
czułość jest dla mnie jak za, za wielka.
Less talking, more shooting!
A chyba nie można jej zmienić.
Hostile down!
Musimy trochę oszczędzać amunicję, bo za dużo jej nie mamy.
Gotta reload!
Dobrze, ja się już zamykam i oglądajcie.
Cover fire!
We're in position, waiting for your command.
Walker, we don't got all fucking day. Let's get out of here already.
Cholercia, co jest? Nie mogę celować?
Hey, give us the goddamn word already.
Mogę.
It's clear. Come on.
Keep moving. Out the back.
Grenade! Take cover.
Bum!
Where's he hiding?
Billboard, across the way.
Give me the word and I'll take him out.
Lugo, take him out.
Yes, sir.
Trzeba im dać rozkaz? Aha, tak, snajper. Żegnam. Dobra, lecimy dalej.
On top of that bus! Take him down!
Shit, we got hostiles!
Ale odrzut, ładny.
Hostile, he's down!
Tak szczerze mówiąc, jak zobaczyłem pierwszy raz tą grę, uznałem, że jest z perspektywy trzeciej osoby, to uz- i miała być lepsza od Call of Duty, to uznałem, że ta gra mnie chyba nie pociągnie i, i z niej zrezygnuję. Ale cóż, jakoś tak wyszło, że kolega mi ją zaproponował i postanowiłem w nią zagrać.
Walker, the door.
Ma się nadział, typek. I znowu spadek F P S-ów. Nie, proszę, proszę. No proszę, odmól się. No błagam. O, dziękuję.
I thought we were rescuing people.
Ciężka misja była.
The hell was that?
Tam coś bombardują, czy co?
I'm picking up a distress call.
Patch it through.
Pewnie zaraz będziemy musieli to sprawdzić.
thirty-third Dispatch, this is Alpha Patrol. We're under attack. Repeat, the insurgents have us surrounded. Request immediate assistance. Ah! Shit! Marston's down!
Oj, chyba baza jest w tarapatach.
Lugo, distance.
About a hundred yards away.
Let's move.
Dobra, lecimy.
Heads up! Contact!
Shit.
Get down! Get down!
Niepotrzebnie tam lazłem. Dobra, jeszcze raz. Ciekawe, gdzie się odrodzę, gdzie miałem checkpointa.
O. Ach, te ładowanie gier. Nigdy tego nie lubiłem i chyba nie, nie polubię. No, no, jak za każdym razem mam tak czekać, to ja dziękuję. O.
I thought we were rescuing people.
Dobra. To już przyspieszymy.
Enemy in sight! Walker, we need to take out that fifty cal! Walker, we're pinned down. Flank that turret and take it out.
He's shielded! We can't hit him! You gotta flank him!
Co tu trzeba zrobić?
We need to take cover!
Najpierw wybijemy tych tutaj.
On the shack! twelve o'clock!
O nie, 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 nie. Tak to na pewno nie.
Target's getting antsy!
Kurde, amunicja się kończy. Teraz czas na ciebie. O, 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 o. Dobrze, ja myślę, że tym miłym akcentem, tak ładny widok z tyłu, zakończymy ten oto odcinek. I jak się wam podobało, to oczywiście zapraszam do komentowania, subskrybowania, dawajcie łapki w górę. No i zapraszam za dwa dni na kolejny odcinek. Lub jutro. Dobrze, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Na razie.